Witajcie w kolejnych ciekawostkach z kanałów Kiełbasa T V, Kiełbasaplay i Kiełbasa dwa. Dzisiaj osiemnaście ciekawostek o sąsiedzkich hitach.
jeden. Miało być tylko kilka remiksów. Dawno, dawno temu Kabanos coś sobie grzebał we Fruity Loops i amatorsko robił sobie muzykę. Kiełbasa zaproponował, żeby zrobić remix muzyki z sąsiadów. No i tak powstało kilka remiksów.
dwa. Kiełbasa wymyślił, aby zrobić całą płytę. Na przestrzeni lat ukazało się aż dziesięć albumów sąsiedzkich hitów.
trzy. Wszystkie remiksy zrobił Kabanos. No prawie. Oprócz dwóch, które zrobił jego kumpel.
cztery. Wszystkie remiksy zrobione są w programie Fruity Loops. Program ten oferuje wiele możliwości, wiele wtyczek, wiele pluginów, ale jest płatnym programem.
pięć. W którejś tam kupie Kabanos pokazuje, jak się robi sąsiedzkie hity.
Link do filmu w opisie. sześć. Powstało ponad sto dwadzieścia remiksów sąsiedzkich hitów.
siedem. Na przestrzeni lat widać wyraźny progres, jeśli chodzi o remiksy sąsiedzkich hitów Kabanosa. Sąsiedzkie hity powstawały aż osiem lat.
osiem. Niektóre remiksy powstawały w dwie godziny. Inne natomiast wymagały większego nakładu pracy, który składał się na kilka godzin dziennej pracy w programie Fruity Loops tygodniami.
dziewięć. Powstawały także remiksy remiksów. Na ostatniej płycie było ich sporo.
Lub też odświeżone wersje. dziesięć. Okładki do sąsiedzkich hitów robił Kabanos w dwóch programach: Paincie oraz Real Draw Pro.
jedenaście. Zaczęliśmy robić teledyski do niektórych remiksów. Do większości z dwa tysiące dwudziestego pierwszego są teledyski.
Część teledysków znajduje się na kanale Kiełbasaplay. dwanaście. Najpierw powstały sąsiedzkie letnie hity wolumin pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Później nazwa została zmieniona na sąsiedzkie hity i powstały sąsiedzkie hity dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powstała edycja zimowa, czyli sąsiedzkie zimowe hity. Później kolejne albumy nosiły nazwę Sąsiedzkie hity dwa tysiące dwadzieścia, Sąsiedzkie hity dwa tysiące dwadzieścia jeden.
trzynaście. Na sąsiedzkich zimowych hitach zremiksowane są wszystkie, a tak właściwie większość, ścieżek dźwiękowych z sąsiadów.
czternaście. Kabanos sam się dziwi, że tyle tego na***ał, bo i tak mało kto tego słuchał i się tym interesował.
piętnaście. Kabanos nie planuje już robić sąsiedzkich hitów, chyba że coś mu odbie.
szesnaście. Do sąsiadów z Beverly Hills przyjechali się o prawa autorskie i dochody musieliśmy dzielić wraz z twórcami oryginalnej ścieżki Gliniarza z Beverly Hills. Musieliśmy podzielić całe dziesięć złotych.
siedemnaście. Kabanos oprócz sąsiedzkich hitów robił we Fruity Loops także inne kawałki. Kilka jego staroci jest w dalszym ciągu na jego koncie na SoundCloud.
I numer osiemnaście, ostatni. Kabanos chciał tak naprawdę napisać tylko i wyłącznie pięć ciekawostek dotyczących sąsiedzkich hitów, a skończyło się na osiemnastu. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach.